Zapraszam na filmową relację z 9. edycji targów Camper Caravan Show. Jestem tutaj, bo ciekawią mnie nowoczesne rozwiązania w karawaningu i chcę zajrzeć do kampera od kuchni. Pokażę ciekawostki karawaningowe i wejdziemy do kamperów klasy premium. Zobaczymy najnowsze rozwiązania w chłodnictwie, pozaglądam do kuchni, łazienek i sypialni. Sprawdzę, jak są wyposażone. Każdy znajdzie coś dla siebie. Będzie strefa kamperów, retro, off-road i wiele innych atrakcji. Zapraszam, zaczynamy.
Podpowiada nam temperaturę, to wiadomo, czy jesteśmy podłączeni, czy korzystamy z prądu z akumulatora auta. Tutaj jakie mamy napięcia, czujniki wody i tutaj mamy taką możliwość, że włączamy sobie powiadomienia i wtedy system będzie sygnałem nas informował, że mamy pusty zbiornik wody czystej albo pełen zbiornik wody brudnej.
Mhm. Aha. I to naprawdę na 200 litrów jest?
Jeżeli tak, 200 litrów wody czystej.
I to już koniec mojej relacji. Targi trwały 3 dni, ja byłam tam pierwszego dnia. Zachęcam do śledzenia kanału, bo niebawem będą filmy z innych targów. Obejrzyjcie też pozostałe filmy z playlisty targowej lub filmy o żywności. A jeśli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górze. Dziękuję.